Witam Państwa serdecznie. Chciałbym Państwu zaprezentować układ fotowoltaiczny zbudowany w oparciu o falownik Kaco, zabezpieczony po stronie wejściowej, czyli DC, ochronnikami, jak i bezpiecznikami, i ze strony wyjściowej, czyli miejskiej, czyli zabezpieczenia mamy tutaj ochronniki, układ różnicowo-prądowy, układ nadmiarowo-prądowy. Wszystko jest spięte do listwy PE, czyli wyrównania potencjałów całości urządzeń. System fotowoltaiczny, będąc złożonym już praktycznie kompletnym, zanim go uruchomimy, musimy się upewnić, czy na pewno wszystko jest w porządku. Co to znaczy, czy jest w porządku? Po pierwsze, czy nie mamy doziemień strony fotowoltaiki, jakiegokolwiek przecięcia przewodów, dlatego że falowniki tego typu są falowniki bez separacji galwanicznej, czyli energia, którą mamy z fotowoltaiki, jest praktycznie przetwarzana tylko w sposób mikroprocesorowy przez to urządzenie na sinus, który jest oddawany do zakładu energetycznego. W momencie awarii instalacji fotowoltaicznej na dachu nastąpi przebicie, nastąpi doziemienie i uszkodzenie falownika, bo mogą nie zadziałać na zabezpieczenie, jeśli są nieprawidłowo dobrane. Więc na początku zaczynamy wszystko od pomiarów. Posiadając klasyczny miernik multimetr, możemy dokonać podstawowych pomiarów, to znaczy napięcia i czy nie mamy upływu napięcia w kierunku przewodu wyrównującego potencjał, czyli linii PE. Bierzemy przyrząd, włączamy parametr napięcia stałego. Na wyłączonych bezpiecznikach jeden przewód minusowy dotykamy do PE, drugi dotykamy sobie tutaj na wyjście i patrzymy, jest jakiś upływ, ale jest znikomo mały i widać, że napięcie to spada, co nam wskazuje na to, że jest to prawdopodobnie ładunek, a nie rezystancja. Rozładowuje się ten przewód. Tu jest 7, widać, że spada. Jest w porządku. Mamy ten tor drożny i nie widzimy doziemienia. Sprawdzamy, czy potencjał z fotowoltaiki nam dopływa tutaj. Sprawdzamy tak, jest 320 V, 321,5 V dochodzi nam na tą stronę. Czyli to mamy w porządku. Kolejna rzecz, którą powinniśmy zrobić, to jeśli instalacja jest jakaś niepewna, cośkolwiek nam woltomierz pokazuje nieprawidłowego, to powinniśmy wziąć kolejny przyrząd, a mianowicie Takie urządzenie to się nazywa Metrel Install Test, ale to jest ogólnie przyrząd do pomiarów instalacji. I sprawdzić przyrządem tak zwaną izolację. Przełączamy, to jest rodzaj induktora, przełączamy na zakres izolacji, napięcie probiercze 1000 V i przeprowadzamy test. Żeby to zrobić, musimy odpiąć absolutnie takie urządzenie jak falownik od instalacji, odpiąć panele fotowoltaiczne, żeby nie nastąpiło przebicie, uszkodzenie ewentualnych urządzeń elektronicznych znajdujących się w panelach. Są to urządzenia takie jak optymalizery, znajdujące się w niektórych panelach, czasami bardziej wyrafinowana elektronika. Przy klasycznych panelach mamy tylko diody bypassujące, które najczęściej nie ulegną żadnej awarii, gdyż one są stworzone na napięcia około 1000 V i przekraczające też tą wartość. Instalacja była sprawna, więc nie będziemy przeprowadzać tego testu w tym miejscu. Po sprawdzeniu prawidłowości połączeń możemy przystąpić do montażu po prostu kasety osłonowej, którą montujemy w ten sposób. Trzeba dbać o staranność połączeń, zawsze poprawiać połączenia, tak żeby nie nastąpiło obluzowanie złącz. Obluzowanie złącz i przepływ prądu doprowadzi do podniesienia się temperatury na złączach, a to może być początkiem katastrofy zwanej pożarem. Przy prądzie stałym niezwykle niebezpieczny jest tak zwany łuk elektryczny, który może nam zapłonąć pomiędzy plusem a minusem. Jakby nie było, producent produkuje te kasety, ale odstęp pomiędzy tymi elementami jest niewielki. Trzeba dbać o to, żeby się tam woda nie dostała, żeby złącza były prawidłowo podokręcane. Powinien być przeprowadzany raz na 5 lat na pewno maintenance, czyli konserwacja takiej instalacji. Nie powinno się o tym zapominać. Po skręceniu kasety jesteśmy przygotowani do włączenia obwodu. Mamy jeszcze tutaj stronę sieci miejskiej, którą też musimy szybciutko przetestować, czy jest na pewno w sposób prawidłowy wykonana. Do przeprowadzenia testów instalacji strony wyjściowej, czyli AC, powinniśmy użyć przyrządu Metrel Install Test lub dowolnego innego przyrządu, który pozwoli nam na przeprowadzenie pomiarów takich jak izolacja, jak pętla zwarciowa, jak czas wyłączenia bezpiecznika różnicowo-prądowego. Te testy możemy przeprowadzić właśnie przy użyciu tego urządzenia.
Do tego, aby prawidłowo podłączyć falownik, jest jeszcze bardzo ważne, żebyśmy mieli pewną stronę odpływu energii do zakładu energetycznego. Kiedy nam zadziałają w ogóle bezpieczniki nadmiarowo prądowe? Po pierwsze wtedy, kiedy mamy prawidłową pętlę zwarciową. Bez tego nie jesteśmy w stanie prawidłowo funkcjonować z takim urządzeniem jak falownik. Jest daleko więcej problemów, gdy mamy nieprawidłową pętlę zwarciową, ale o tym opowiemy na szkoleniach, które będziemy prowadzić dla Państwa. Na razie przeprowadzę podstawowy test, jak pętla zwarciowa, jak pomiar pętli zwarciowej. Do tego celu właśnie używam przyrządu pomiarowego, uniwersalnego miernika instalacyjnego. W tym przypadku jest to Metrel Install Test. Podłączam przyrząd do instalacji. Na stronę wyjściową zaraz po różnicówce wciskam przycisk test i sprawdzamy, czy rezystancja będzie prawidłowa. Widać, że 1,13 ohma na fazie trzeciej, 1,18 na fazie drugiej, 1,1 ohma na fazie pierwszej. Instalacja w tym momencie, odcinek odpływowy w kierunku do zakładu energetycznego spełnia warunki. Teraz jeszcze jeden test, który zrobimy, to samego bezpiecznika, ale już do tego celu mamy tutaj na pewno wszystko sprawne, nie mieliśmy żadnych przedtem doziemień. Podnoszę zabezpieczenie. W tym momencie energia elektryczna zostaje podłączona do falownika, do strony AC i przeprowadzam test próbny i widać, że trzecia, jak i pierwsza faza zachowują się w porządku, reszty nie mierzę. Falownik w tym momencie po dostarczeniu energii elektrycznej z miasta zaczyna się zazbrajać. Na tą chwilę jeszcze jest odłączona strona tutaj dopływu prądu z baterii fotowoltaicznych, czyli strona DC, i falownik nie aktywuje się do pracy pełnej. Teraz będziemy odpinać od listwy wyrównującej potencjał przyrząd pomiarowy. Odkładamy. W tym momencie założymy osłonę. Jak widać, w tym momencie falownik wskazał, że jest zbyt niskie napięcie generatora, dlatego że mamy odpiętą stronę bezpiecznikową i falownik w tym momencie nie może się aktywować do pracy. Po podłączeniu instalacji strony wyjściowej, jak i wejściowej chcemy zamontować osłonkę. Dopiero po zamontowaniu tej osłonki możemy załączyć de facto dopływ energii elektrycznej, więc schylam się tutaj pod spód, zakładam osłonę.